Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Fortnite'a. Dokładnie, zagramy sobie znowu Fortnite'a, no bo mamy, słuchajcie, trzeci rozdział, czwarty sezon. I co my tu mamy? Znowu mamy pierwszy poziom, znowu jak gdyby zaczynamy od początku, tak? No tutaj na pewno się dużo pozmieniało, ja jeszcze totalnie nie wiem co, nie czytałem, nie oglądałem, nie interesowałem się, po prostu chcę tutaj z wami poznać, zobaczyć, co się zmieniło, czy się z czymś bardziej połapie, czy się nie połapie. No i co? No ja już klikam graj, żeby tutaj nam już ta gra nachodziła. No i będziemy tutaj poznawać, tak, te nowości, co tu się pozmieniało. Tylko widziałem w tym filmiku na początku jakąś srebrzystą maź. Nie wiem, jak bardzo jest to ważne, jak mniej ważne. Na pewno będziemy musieli zlikwidować, a właściwie nie tyle zlikwidować, co po prostu staniemy naprzeciwko, słuchajcie, 99 przeciwników i będziemy starać się zwyciężyć. No, taki w sumie trochę taka przerwa, no przez to, że właśnie tutaj ten nowy sezon się zaczął od Syberii, tak, aktualnie ogrywamy sobie w Syberię. No, w mojej ocenie kapitalna przygodówka, mam nadzieję, że wy również tak uważacie. Oczywiście serdecznie zapraszam na oglądanie odcinków z Syberii, ale na razie skupmy się tutaj na Fortnite. No to co, no to może tak na dzień dobry to poznamy coś nowego, tak? Spróbujmy poznać. No tutaj część jakaś została. Zazwyczaj w Fortnite jest tak, że ta część zostaje, nie ma tak, że po prostu jest wymiana wszystkiego. No ale my spróbujemy sobie coś odwiedzić nowego, no to spróbujmy polecieć właśnie tutaj w to miejsce. O, jeszcze jest sadzonka nasza, no proszę. Proszę, proszę. No to teraz mam zagwozdkę, czy lepiej do sadzonki. No nie, to polecimy sobie jednak, tak jak już powiedziałem, słowo się rzekło. Polećmy w to inne miejsce. O, tu mamy jakiś znacznik. A jeżeli będziemy grać, to następnym razem to tutaj na pewno już odwiedzimy tą sadzonkę. Myślę, że może z 2-3 odcinki tak sobie teraz nagramy z Fortnite'a, zobaczymy jak będzie, a potem już wrócimy tak do Kate Walker i do jej zagadek. I to chyba jest ta srebrzysta maź. Tutaj te drzewa są tak. I tutaj jakby jakieś ruiny. No dobra, patrzymy co ty. O, jaki kufer. Oj, coś jakby tutaj nam laguje trochę.
Oj, niedobrze, niedobrze, słuchajcie. Mam nadzieję, że tak tylko chwilowo coś tutaj z łączeniem było nie tak. Ale faktycznie lagi były na tyle mocne, że tutaj był jakiś problem. No spróbujmy jeszcze raz, jeżeli nie, no to oczywiście nie będę tutaj nagrywać, no bo to nie o to chodzi, żeby nam tak ta gra klatkowała. Ale mam nadzieję, że ona się rozkręci, ona ma to do siebie, że dużo nowego tutaj musiało być zainstalowane przed chwilą. Jak oczywiście włączałem tą grę już po tej aktualizacji, to tu sprawia wrażenie w miarę płynnie. No, nie ma co tutaj za bardzo gdybać, zaraz wszystko sprawdzimy. Okej, no klatkuje nam, klatkuje nam. Spróbujmy jeszcze tu się przebiec. Póki na tym treningowym może się trochę rozkręci. No, o, sprawia wrażenie, że już jest coraz lepiej. Widocznie musiało się powczytywać te nowe mapy, to wszystko dokładniej. No ja nie powiem, bo mój komputer nie jest jakimś super sprzętem. Daje radę w miarę z takim, no oczywiście z tymi starszymi grami typu Syberia, o której już dzisiaj wspominałem parę razy, ale i z Fortnite'em daje radę i już raczej jest wszystko dobrze. No ale jak już tak powiedziałem, no to teraz, no to już nie mam wyboru, lecimy do sadzonki, tak? No przecież powiedziałem wyraźnie, że następnym razem odwiedzimy naszą sadzonkę. Mam nadzieję, że sama gra nie będzie tutaj bardziej klatkować. Mam na myśli już na tej ostatecznej wyspie. Dziękujemy kierowcy busa. I sadzoneczka pięknie zaznaczona. O, mamy tu motywy. Akurat wylosowaliśmy motywy z Gwiezdnych Wojen. Fajnie, fajnie. Bardzo lubię Gwiezdne Wojny. Udało się zdobyć parę tych takich tutaj wizualnych dodatków właśnie z tej serii, z tej sagi. No dobra, od razu do sadzonki, od niej zaczniemy. Jakieś owocki, jakieś coś, coś, coś. Legendarne. No proszę, ale przynajmniej gra już nam bardzo ładnie tutaj chodzi. Nie mogę narzekać.
Czy coś tutaj ciekawego? Nie, nic nie ma. Klucz, tak? Nie wiem, co on oznacza, nie wiem, co on nam daje. Na pewno się kiedyś dowiemy. Tak czy owak, warto chyba go mieć. Jak dają, to trzeba brać. Amunicja, jasne, przyda się. Wsiadamy, jedziemy. A to już niepotrzebnie zatrąbiłem. <laughs> I mamy pierwszą likwidację. Słuchajcie, pierwszą likwidację w tym sezonie, w tym odcinku, w tym tygodniu, bo jest poniedziałek. Amunicja się nam skończyła. Dobrze, ale mamy już drugą likwidację. I tam jeszcze jest jeden bandyta. No i mamy, nawet niezłą broń. Akurat my mamy lepszą, no, z tej naszej sadzonki. Ale już mamy 3 dzisiaj likwidacje. Naprawdę nie jest źle. Jakaś taka dziwna kostka. Przenośny bunkier. No sprawdźmy sobie, co to fajnego takiego. Hałasu się zrobiło, punktów żeśmy dostali. Taki to ci bunkier. No, fajna rzecz, fajna rzecz, nie powiem, że nie. Szczególnie w trybie bez budowania, w którym się aktualnie znajdujemy, może to być bardzo przydatna tutaj rzecz. Skrzyneczka. Wypijemy sobie osłonkę małą, wypijemy sobie dużą i będziemy mieli po 100%.
Znowu jakiś nowy wynalazek. No, trzeba by sprawdzić. Tak, i teraz mamy tutaj tam... Uuu, to ci tutaj mamy teraz wynalazek. Dobrze, będziemy korzystać. <laughs> No dobra, tak czy owak, my szukamy dalej tutaj naszych jakichś przeciwników. Zobaczymy, czy to ma moc atakującą też. Nie, ale już staliśmy się normalni. Sprawdźmy, czy coś ciekawego w tym domku się znajduje. Na strychu nie bardzo. O, skrzyneczka. Zawsze fajna rzecz. O, tu jest jakiś bunkier. A, amunicja też zawsze się przyda. Wygląda, jakby tam coś było, prawda? No dobra, tak czy owak, idziemy dalej. Na razie na spokojnie jesteśmy bezpieczni, tak? Burza nas nie ściga. O, tu mamy już ten taki domek bardzo srebrny, że tak powiem. O, i proszę, co nam tutaj wyskakuje.
A to ciekawe, czy można taki spalić srebrny domek? Czy raczej łatwo, czy trudno, czy w ogóle jest taka możliwość? Chyba nie, zdaje się być odporne tutaj na ogień. I to bardzo nawet bym powiedział. No, dobrze wiedzieć. No tak czy owak, no, szukajmy dalej tych naszych przeciwników. Gdzieś tam jeszcze 34 się kryje, a właściwie to 33, tak? No bo przecież jeszcze jesteśmy my. Oho, jesteśmy poza okiem burzy. No to tutaj jest stacja benzynowa, chociaż tutaj widzę, że jakaś ostra rzeź się działa. Tu już nie ma dystrybutorów, nie ma niczego, ale może znajdziemy jakieś autko jeszcze. Jest i ono. No to sobie tak trochę tutaj leciutko ulepszymy. Rozejrzymy się jeszcze tutaj do końca i będziemy uciekać, tak? Przed tą burzą. Nic nie ma, słuchajcie, nic nie zostawili. Bandyci wszystko pozabierali. O! No i mamy, słuchajcie, czwartą likwidację, ale teraz to już poważnie uciekamy, bo ta burza naprawdę nie będzie tutaj czekać. Ach, jeszcze jeden tutaj się na nas rzuca. No, chwilę jeszcze mamy, ale... No dobra, udało się, tak? Ale teraz to już naprawdę tylko zgarniamy i teraz już nawet jak zaczną nam strzelać w plecy, to uciekamy do samochodu. Bo dosłownie za sekundę zaczyna nam burza nachodzić. Ach, trochę słabo, mało benzyny, ale damy radę.
No, bardzo ładny wynik, słuchajcie, jak na nową mapę, jak na nieznane tereny. No bo przecież mamy 5 likwidacji. Nie spodziewałem się aż takiego, raczej spodziewałem się takiego wyniku jak w tym pierwszym meczu, ale w tym pierwszym meczu to faktycznie tutaj nam gra tutaj zrobiła małego psikusa i faktycznie tak bardzo wolno szła, takie lagi były duże, że no po prostu nie byliśmy w stanie tutaj grać. Na szczęście teraz już jest wszystko dobrze. Proszę, tu ile skrzynek. No zawsze to coś zbierzemy, jakąś amunicję, a nawet tutaj w tym wypadku to duża osłonka, którą już sobie na miejscu wypiliśmy. Jesteśmy celem i tutaj chcemy zlikwidować. Tak czy owak i jedno, i drugie gdzieś jest blisko nas, ale dokładnie nie wiem gdzie. Bo i zagrożenie mamy na full, jak i jesteśmy w tym żółtym polu naszego przeciwnika. No. I zlikwidowaliśmy przeciwnika, ale to ani nie był <laughs> ktoś, kto chciał nas bezpośrednio zlikwidować, ani to nie był nasz cel. Więc cały czas to zagrożenie mocne istnieje. No a my spróbujmy pojechać w bezpieczniejsze miejsce. No i mamy dobrze napompowane opony, więc myślę, że nie utoniemy. Jedziemy dalej, chociaż teraz już naprawdę ta benzyna, ten brak benzyny zaczyna nam coraz bardziej doskwierać. Są mi chyba nasi przeciwnicy.
O nie. Udało nam się, tak? Co prawda to on zlikwidował nasz cel, <laughs> ale to my zlikwidowaliśmy później go. No dobra, wypijmy sobie szybko dużą osłonę. No, słuchajcie, naprawdę zacięty tutaj. Fajny mecz nam się zrobił. No bo już zostało tylko 9 naszych przeciwników. No i proszę, no i mamy kolejną likwidację. 8 nas zostało, a my 8 zlikwidowaliśmy. Przeładujemy tutaj sobie wszystkie bronie. No i co? No i czekamy, czekamy na kolejnych naszych przeciwników. To by było coś, jakby się udało tutaj królewskie zwycięstwo, słuchajcie, w drugim meczu w sezonie. A właściwie, jak mielibyśmy tak być szczerzy, to w pierwszym, tak? No bo ciężko ten pierwszy liczyć faktycznie jako pierwszy. No ponieważ tutaj, jakby to powiedzieć, technicznie, tak, gra nam nie pozwoliła zrobić tego, czego chcieliśmy. Czyli po prostu dobrze się bawić. 5 graczy, słuchajcie, 5 graczy zostało. Rozglądam się tutaj, nawet trochę już milczę, tak, bo staram się faktycznie dostrzec naszych przeciwników. Jakbym miał czym podpalić, to tamtą chatę na pewno bym podpalił, bo istnieje duże prawdopodobieństwo, że ktoś tam się kryje. Ale nie ma sensu raczej tam iść, bo za chwilę i tak to będzie poza kręgiem burzy. Dzika zabiliśmy. Jakby ktoś nie wiedział, co się stało. Co to za trzask.
I kolejna likwidacja, tak? Tutaj ktoś się po prostu chował. Tak naprawdę. O, i tam ktoś chyba przed chwilą zginął w burzy, albo nie. No nie bardzo, bo jest czterech, a my przed chwilą kogoś zlikwidowaliśmy. Ewidentnie ktoś chował się blisko burzy, tak? Chciał po prostu przetrwać jak najdłużej. No jest to jakaś opcja gry, chociaż ja nie bardzo za nią przepadam, tak? Wolę zginąć nawet szybciej, ale po prostu dobrze się bawić i rzucać się czasem w wir walki. Tak czy owak zostało nas czterech, na pewno czwarte miejsce już mamy. Ale już coraz większa szansa jest, że będziemy na podium! I nie będziemy raczej, chociaż... Aj, ale zaskoczył nas naprawdę bardzo mocno, bardzo dobrze, no bardzo ładnie. Ale no niestety dla nas na tyle mniej ładnie, chociaż widowisko było, myślę, że naprawdę bardzo fajne. No ale niestety zginęliśmy, ale czwarte miejsce to bardzo dobry wynik. Szczególnie, że tutaj nowy teren, wszystko, 9 likwidacji. Tutaj wszystkie statystyki oczywiście możecie sobie zobaczyć. I zaraz zobaczymy, czy zostaniemy pomszczeni, czy raczej tutaj pokonani przez zwycięzcę. No. To ja się cieszę, bo okazuje się, że tutaj zginąłem od... No dobra, to teraz już poczekamy na sam wynik. Tak zobaczymy, czy zostaliśmy pokonani, słuchajcie, przez samego króla, tak? Więc nie ma wstydu, nie ma wstydu. Zostaliśmy pokonani przez zwycięzcę całego meczu, czwarte miejsce. Ja bawiłem się bardzo dobrze, mam nadzieję, że wy również. Jeżeli tak właśnie było, to serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału. Na dole czerwony przycisk subskrypcję, koniecznie z dzwoneczkiem. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, jakiś komentarz pod filmem. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!